Chodź synowi podziemnych czarnych światów.
Od spotkania mieszkańców i samorządowców Kowar pod tablicą upamiętniającą kowarskich gwarków i górników rozpoczęły się w mieście nad Jedlicą uroczystości barbórkowe. Następnie przeniosły się do Domu Kultury, gdzie m.in. władze Kowar podpisały umowy partnerskie z dwoma ukraińskimi miastami.
Mamy już stałych mieszkańców z Ukrainy, którym bardzo zależało, żebyśmy mogli ewentualnie podpisać taką umowę o współpracy. A oprócz tego chcemy też realizować wspólne projekty między młodzieżą naszą a młodzieżą ukraińską. Te nasze gminy partnerskie współpracują z Amerykanami, współpracują z Niemcami, korzystają z programów różnego rodzaju i chcielibyśmy, żeby nasze dzieci również miały z tego możliwość.
Я думаю, що підписання партнерської угоди
Ta współpraca może pomóc w nawiązaniu takich dobrych relacji pomiędzy szkołami, kulturalne, w sporcie, turystyczno i ta współpraca może dać, czyli pomóc nie tylko gminom, ale całym narodom ukraińskim i polskim.
Польським і українським.
Ну, на мою думку, перше, це є в сфері
Pierwszy pomysł, na który wpadł pan burmistrz, to jest współpraca w turystyce, dlatego że Trembowla ma co pokazać, Kowary też i to może być pierwszy kierunek, w jakim można nawiązać współpracę. Następny to możliwy medyczny turyzm. No a już zobaczymy po kolejce, z czego trzeba zacząć.
по медичному туризму напрямки. Я думаю, що це можна зараз розвивати.
Kolejnym wydarzeniem uroczystości było wręczenie Romanowi Trychubczakowi odznaki honorowej Zasłużony dla Dolnego Śląska za całokształt twórczy i promocję Dolnego Śląska w kraju i za granicą.
Oczywiście jest to bardzo sympatyczne wyróżnienie, tym bardziej, że jakby z rąk samorządowców, czyli osób, które żyją w naszym regionie, w naszym środowisku, to są po prostu nasi przedstawiciele bezpośredni i dlatego ranga tego wyróżnienia jest bardzo duża. Natomiast mam w sobie dużo pokory. Uważam, że mogłem więcej, mogłem lepiej i nie jest to dla mnie wyróżnienie, które kończy moją działalność.
Obchody barbórkowe zamknęła część artystyczna przygotowana przez dzieci kowarskich szkół, nawiązująca do górniczych tradycji Kowar.
Karliku, na co tobie on? Jakie klumny o ściana, hej, o ściana.
To jest chyba najbardziej istotne przypominanie, że dziadek był górnikiem, dziadek pracował w kopalni, Było też tak, że i nieraz i babcia pracowała w kopalni, ale przede wszystkim mężczyźni i dzieci muszą wiedzieć, gdzie są ich korzenie.
Przypomnijmy, że powojenne górnictwo w Kowarach dotyczyło wydobycia rud uranu, które zakończyło się w połowie lat 50. XX wieku.